Nasz spacer rozpoczniemy od teatru imienia Aleksandra Fredry. Idąc ulicą Chrobrego w stronę rynku, mijamy po lewej stronie zabytkowy budynek poczty. Niemalże naprzeciw poczty znajduje się kościół garnizonowy, a przy nim pomnik świętego Wojciecha. Dalej idziemy ulicą Chrobrego w kierunku rynku i katedry. Po drodze mijamy restaurację ratuszową i miejski ratusz. Tutaj udzielane są śluby i spotykają się miejscy rajcy. Po chwili docieramy do rynku. Tu widzimy północną pierzeję. Dalej ulicą Tumską dochodzimy do katedry. Jeśli przy katedrze zatrzymamy się i spojrzymy w prawo, możemy zobaczyć zabytkową i piękną architektonicznie kanonię. Przed bazyliką dumnie stoi Bolesław Chrobry. Spogląda na Plac Prymasowski. Na lewo od pałacu jest restauracja i hotel. Dalej udajemy się wzdłuż jeziora Jelonek do Muzeum Początków naszego państwa. Tuż obok znajduje się Kolegium Europejskie, będące filią Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Kolegium otacza nowoczesna architektura związana z uczelnią. Z okolicy kolegium możemy popatrzeć na katedrę i widok Gniezna. Tu zakończymy naszą wycieczkę.